Dzisiaj dla mnie dzień relaksu, zostaję w Ponferradzie i mam czas, żeby odpocząć, yy, wyciszyć się, spokojnie wszystko zrobić, wymasować nogi, a zobaczymy jutro, jak będzie. Ale ten dzień odpoczynku był potrzebny. A widoki są tu super.
Gimme, gimme, gimme just a little smile. That's all I ask of you. Gimme, gimme, gimme just a little smile. We got a message for you. Sunshine, sunshine reggae. Don't worry, don't hurry. Take it easy. Sunshine, sunshine reggae.
Oh no, wait.
Let the good vibes get a lot stronger. Gimme, gimme, gimme just a little smile. That's all I ask of you.
Muy bien?
Muy bien.
Is that too much? Gimme, gimme, gimme just a little smile. We got a message for you.
No więc y, niespodzianki są zawsze na Camino. Y, okazało się, że w tym samym albergu nie można nocować dwie noce z rzędu i że ym, muszę szukać noclegu w innych albergach. Więc przed chwilą poszłam do wszystkich, które są w tym mieście i okazało się, że niestety wszystkie są full albo y, chcą mi wynająć pokój jednoosobowy, taki prywatny, za sześćdziesiąt euro. Więc podziękowałam i przyszłam tutaj do tego alberga, w którym byłam w Ponferradzie, e, który ma dwieście miejsc noclegowych i e, prosić, żeby mi jednak pozwolili tutaj zostać na noc, bo po prostu jest godzina osiemnasta, a moje nogi się czują tak, że średnio, jeżeli chodzi o chodzenie. No niestety nie pozwolili e, tego zrobić i się nie zgodzili ci, którzy tutaj zarządzają, więc e, nie mam wyjścia, idę kolejne e, pięć kilometrów do kolejnego miasta szukać noclegu. Ale na szczęście e, rano byliśmy jeszcze z innymi znajomymi, a teraz jeszcze idzie ze mną jeden kolega, więc nie jestem sama i bardzo spoko się z tym czuję, no bo bezpieczniej. E, no, no więc idę. No dobra, po pięciu kilometrach jesteśmy. Tu gdzieś jest nocleg. Muy bien.
Join the sunshine, sunshine reggae. Let the good vibes get a lot stronger. Sunshine, sunshine reggae. Don't worry, don't hurry. Take it easy. Sunshine, sunshine reggae. Let the good vibes get a lot stronger. Get a lot stronger.